Cześć! Dzisiaj chciałbym pokazać Wam, jak mierzyć cukier we krwi. Żeby mierzyć, zmierzyć cukier we krwi, potrzebujemy taką szprycę lub inną. Ta akurat jest fajna, bo ma bębenek w sobie, ma pięć igieł, ale nie trzeba za każdym razem zmieniać tej igły. Przy każdym badaniu ta jedna igła wystarczy na dosyć długo. No i ten, ten bębenek też można zmieniać. Różne są szpryce. Ja akurat mam taką y, Accu-Chek, firma Accu-Chek Fast Clicks i na niego nie narzekam. Następną rzeczą są paski. Paski są jednorazowe. Mam akurat w takim pudełeczku też Accu-Chek Instant. I reklamuję tej firmy taką, takie rzeczy dostałem w aptece. Plus glukometr, też Accu-Chek Instant. Jak lekarz Wam przepisze jakieś lekarstwa, bo macie już ten stan przedcukrzycowy, no to albo wręcz zleci, no to yy, apteki za darmo dają takie, taki glukometr. Za paski trzeba zapłacić jakiś tam procent z recepty, a tą szprycę to już nie pamiętam, czy dają za darmo, czy za, trzeba płacić, no ale ten bęben, wymiana bębna, to wiadomo, to chyba trzeba za to zapłacić. A więc tak, żeby zmierzyć cukier we krwi, wkładamy stroną paska z tym nadrukiem elektronicznym. O, tutaj wyraźnie widać. Z tym nadrukiem elektronicznym tą stroną w tym kierunku wkładamy do glukometru. Dociskamy do końca. Automatycznie się ten glukometr uruchamia. Pewnie widać. Jednak za długo jak ten pasek jest w środku, no to on pokazuje błąd. Trzeba tutaj szybko dostarczyć krew, tak? Dlatego ja y, wyciągam lekko i teraz pobieram sobie tą krew. A żeby pobrać krew, należy tutaj przy-, przycisnąć, wyskoczy igła, to naprawdę nic nie boli. Spróbujmy to zrobić. O. Okazała się krew. Dociskam. Nabieram. Proszę bardzo. Zobaczymy, ile mam cukru po zjedzeniu kilku pączków, bo dzisiaj jest tłusty czwartek. Wszystkiego najlepszego. Jedzcie nie za dużo.
Bo tak wygląda ten cukier w przypadku tych, co mają właśnie taki stan przedcukrzycowy albo, albo już cukrzycę. Dlatego trzeba sobie częściej badać ten cukier. Wyciągam pasek i tyle na temat. Jeszcze raz pokazuję szpryca, pudełko z paskami. Pasek pokazywałem wcześniej. No i glukometr. Serdecznie pozdrawiam, wszystkiego dobrego, abyście nie mieli nigdy takiego wysokiego cukru we krwi, bo potem trzeba brać tabletki, a jak tabletki nie pomagają, jeszcze jest wyższy ten cukier, to niestety trzeba sobie wstrzykiwać insulinę. Ja jeszcze tego nie mam, ale tabletki już zacząłem brać. Nie wiem, czy jeszcze e, słyszeliście o Ozempiku. Jest taki, takie lekarstwo Ozempic, on powoduje chudnięcie, ale też e, przypisuje się go na cukrzycę, ale no to jest osobny, osobny temat. Lek ponoć działa do, dosyć dobrze, powoduje chudnięcie, no ale dosyć, dość jest drogi też, nie ma, nie jest tak, że nie ma objawów ubocznych. Ok, ja to tylko zainicjowałem temat, temat Ozempic. Lek Ozempic. Serdecznie pozdrawiam, trzymajcie się. Hej.